Siemaneczko, z tej strony Miki. Dzisiaj gra ze mną Hubi
Witam wszystkich.
i Adaś.
Siemaneczko.
Hubi jest naszym takim gościem specjalnym, gdyż no często z nami nie grywa, ale troszeczkę teraz znalazł czasu dla nas.
P G R...
Tak, tak, o, od piętnastki się to zmieniło, także teraz będzie, myślę, wszystko świetnie.
Yy, dokładnie.
P G R Team kropka P L.
P dokładnie chciałem właśnie powiedzieć, że nie wiem, czy ktoś pamięta czasy jeszcze P G...
Cześć!
<laughs> Yy, jest jeszcze z nami Brączek.
No cześć.
Brączek, który grał przed chwilą w Lola, a teraz nie gra. O, ja tutaj siewnik mam. I ogólnie w tym let's playu będziemy sobie żniwować, ale ja, jako że ja se tak lubię skakać, to ja se troszeczkę pewnie posieję, a jak chłopaki będą wołali przyczepę, to im podjadę.
Będzie hop hec. Przyczepa. <laughs>
<laughs> Ja dziesięć procent tyle co się opróżniłem, także przepraszam.
<laughs>
Poczekaj, ja mam dopiero trzydzieści opróżnionku.
Jak, jak, jak coś, to krzyczcie głośno i wyraźnie.
<coughs>
<laughs>
<laughs> Chłopie, jak będziesz pełny, to mów ja na trona. <laughs>
Ja naturliś.
Drzyj mordę jak głupi i podjadę. Żebym wiedział.
Tak ogólnie te walkie-talkie powinniśmy sobie takie walnąć do kombajnu.
Bez kitu, nie? <laughs>
A pojeździłem się tak jadę.
Ej, weźcie jakieś stokrotki mi lecą na szybę.
Stokrotki.
Stokrotki?
To kurde motyle to są, a nie.
No.
Stokrotka rosła polna.
Miki, co ty robisz teraz?
Yy, obecnie sieję, a co tam? Laguje?
A nie, nie, myślałem, że mnie nagrasz.
Już, już, już tam jadę do ciebie, tylko tutaj dosieję i...
<laughs> Nie, to będziemy widać, jak będziemy wysypywać w czasie jazdy, bo myślę, że może dojadę, ale on...
Ale i tak nie jest, wiesz, ników nie widać jest, nie?
O, a to czemu?
No bo jak wyłączam konsolę, to nie ma ników.
No.
Ale spokojnie, włączyłem na początku, pokazałem, że nie fałszuję, że grają ze mną Hubi i Adamo.
Kto jeździ?
Sobie tutaj przejadę.
A ja mam jak podpisane?
Yy, Hubi Z pięćdziesiąt sześć.
No to elegancko, to ja. Witam. <laughs>
<laughs>
<laughs> Nie no, grub.
Dobre przywitanie zawsze na propsie, tak?
Zawsze lepiej późno niż wcale.
Dokładnie.
No ja myślę, że się wyrobię. Jest pięćdziesiąt pięć procent, jeszcze jest kawałek, także myślę, że pięćdziesiąt, więc,
pięćdziesiąt? <laughs>
pięćdziesiąt groszy?
więc pięćdziesiąt groszy myślę, że, że rura będzie po dobrej stronie.
O ty! Miki Ambona jest!
Ambona jest?
Miki Ambona jest, robię sobie fotę. <laughs>
Ta, to tak krzywo go puściłem teraz. No jakby ktoś się pluł, to ten siewnik ma z przodu talerzówkę i on może chyba siać pod ten poranem od razu. No i znowu go krzywo puściłem, ty no.
Ba, on może siać po ściernisku, nie wiem czy wiecie.
No ba. Dobra, y, Hubuś, ja ci podjadę. Bo ja chcę ci podjechać.
Dobra.
Zobaczmy, ile to jest procent. czterdzieści sześć. Pa, nawet konsolę ci... Ale brudny ten Lamborghini. Chciałem powiedzieć Landini, nie wiem czemu. Z Brączkiem się skojarzyło, nie?
Nie, nie, nie.
No, ogólnie.
<laughs> Ja tutaj nie wiem co Adam...
O!
<laughs> Adam...
Znalazłeś ukrytą monetę. Wsiądź.
Ale to wyliczyłem, o!
Adam na ambonkę wskoczył.
Wciąż pozostaje dziewięćdziesiąt dziewięć ukrytych starożytnych monet. Ty znalazłem ci jakąś mo- monetę.
No, ja też znalazłem wcześniej, ale nie zbieram tego. To ogólnie daje, że jak zbierzesz chyba sto monet, to dostajesz dwieście tysięcy pszenicy, jęczmienia, rzepaku i kukurydzy.
O Boże, to się napracowałem.
Nie, wszystkiego, każdej sprawy, nawet wiór, buraków, ziemniaków.
Aha, no może, może i ja, może i ja, faktycznie.
Tak czytałem tą książkę, co ma dwieście stron do F S-a.
Heh. Ogólnie ze środka to bosko wygląda, jak tak Hubi se tu kombajnem, ja se tu ciągnikiem, kurde. A Adam się opierdziela jak zwykle.
A co musiałem pięćdziesiąt groszy podnieść. <laughs>
<laughs> To starożytna moneta była, panie, nie trafiłem troszeczkę. No, trzeba bliżej podjechać. Adam, ile masz procent?
dziewięć dwa.
No to tam ci podjadę.
Mhm.
Dobra, Hubiemu starszy, nacieszył się.
Zapłać.
Ja znów podjeżdżasz tą dużą przyczepą.
Ja, ja się opróżniłem, że tak brzydko powiem.
<laughs> Adam, weź mi, do, dosypiesz mi na tą, bo ten, bo pełna będzie tak to może.
A ja sobie muszę usiąść na tronie. Ale znów to jest, jedziesz tą dużą.
No wiem.
Czy znów on będzie?
<laughs> Musi być teraz profesjonalne podjechanie, dobra.
Będzie szalała, szalała.
Ale nikt nie widział, tutaj może co, a tu trochę pokażę maszynki, tutaj oborka.
Nie, zresztą ja koło w powietrzu, ale nie, nie, nie będę pokazywał coś.
Eh.
<laughs>
A na tej ile jest? Na tej jest pięćdziesiąt, to jeszcze coś się zmieni. O Boże, pracownik się zaklinał. O Boże.
Hubi, tylko nie zawracaj, proszę cię.
O Boże, co ten pracownik zrobił? Czemu on tu pojechał? Czemu pracownik pojechał przez drogę na prosto?
Bo lubi, urwał kabel. A fajne to.
Bo może.
O luju.
Ło Boże, ło Boże.
O luj.
<laughs>
Boże, bo Boże.
A, pozdrawiamy Radka, Radka, mojego kolegę, który niestety nie może z nami zagrać jak na razie, choć bardzo tego pragnie, ale niestety jego karta graficzna uległa zniszczeniu.
Pamiętam, koleżanka mi raz tak powiedziała.
Uuu.
U.
Tak więc jak będzie ten, to myślę, do ekipy go może gdzieś tam wkręcimy.
Łączymy się w bólu.
Udanej rekonwalescencji.
Reką co?
<laughs> Leczenia.
Aha. O, ogólnie to sobie poprzeczniak zrobię, mam nadzieję, że nie wyjedzie teraz za poprzecznik.
Hubi, zauważyłeś, że Miki nas w ogóle nie nagrywa? On chce tylko pokazać siebie na tym let's playu.
Bez kitu, nie?
No co wy, chłopaki, już do was jadę, spokojnie.
On w ogóle...
Dniaczek teraz pykam.
On w ogóle nie...
No przecież ja was, ja was nagram.
Nie chce pokazać, że my jesteśmy słynni, tylko że on w ogóle jest jedyny na świecie.
O jeny, zaraz się musisz czepiać.
<laughs> No nie, no coś ty tam.
Ciekawe, czy mnie będzie dobrze słychać na let's playu.
O, dziewięćdziesiąt procent.
A ja chyba tak ogólnie to jestem...
Będzie, będzie.
Ogólnie to jestem pierwszy raz na twoim let's playu.
Bo oglądałem poprzednie.
Ty? A no jo, bez kitu Adam jest pierwszy raz po tym, co przy...
I Hubi też. Ale bajer.
No Hubi też.
No to jesteśmy w takich premierach w ogóle.
No nie?
A w ogóle to jest mój pierwszy let's play, jeszcze nie byłem żadnym.
O, to ja czuję, czuję się zaszczycony, wiesz?
No.
To ja tak...
Ej, Hubi, ja tam ci podjadę, jeszcze mi dopełnisz do setki.
Miki to już ja w ogóle ci się podlizałem. Pierwszy M P i pierwszy ten let's play, nie?
O, zobaczcie, tu jedzie Adaś, żebyście nie mówili, <laughs> że, że nie ma Adasia, to jest Adaś.
O, coś. <laughs> Mrugnąć wam kugutami?
Nie.
Ja tam będę leciał w tamtą stronę jak coś.
Szkoczuszką.
To weź, weź, tu stój, o, wysuń górę i mi tylko dopełnisz, bo mi niedużo brakuje, to ten, nawet nie będziemy.
Ogólnie wszelkie komentarze na temat zmiany mojego głosu bardzo Są przydatne.
Tak, Adamowi.
Bardzo mile widziane.
Adamowi w końcu się ten... No, głos, lepiej go słychać po prostu.
Nie no, zaskakująco, bo normalnie zmieniłem ten system, a dziesięć razy lepiej mnie słychać zamiast, <laughs> zamiast komputer.
Dobra. Ty, to ja sobie pojadę może tu.
A komputer słychać?
O, czy się śmiej, komputer zawsze rano jak włączam, to chodzi jak bizon. I to taki, taki rozklekotany bizon.
Bez kitu.
Z tego, z kółka rolniczego.
Ja mam to samo, nie?
<laughs> O, nawet nie. Ale czy dzisiaj to w ogóle, po tej zmianie systemu, to on tak napieprza jak głupi osioł. Jakby mógł, to by podskakiwał.
Bez kitu. No to co, mapka jak zwykle ta co na ostatnim, czyli Holz, Holzhausen, tak?
Holzhausen.
Holzhausen.
Ja naturliś.
<laughs>
Ja też się wyprowadzam do Mikiego i też będę nagrywał właśnie Let's Play z tej pięknej gry. Znaczy pięknej mapy.
Dokładnie.
<laughs>
<laughs> Z tej pięknej gry.
<laughs> Pięknej gry. Dorąbałeś, kurde jak.
Mamy pierwszego faila. To się wytnie kropka p l.
No co ty?
Nie, takie rzeczy się nie wycina, to jest najlepsze. Nie, ale tak ogólnie to jest piękna gra, więc trzeba z niej nagrywać.
No, no kurde, no.
No, no, będę
No zero lagów w ogóle nie. Ja sobie tu tnę elegancko dziesięć i pół metra kosa.
I tak powie... Ej, kurde, ja dobrze pojechałem? To ja pojechałem chyba na biogazownię.
Miki siedemdziesiąt procent.
A jeszcze gdzieś film z Outlast. <laughs>
Eee...
Przy osiemdziesięciu włączam koguty, ostrzegam. A
Reklama.
Dobra, dobra.
przy, przy dziewięćdziesięciu pięciu alarm dźwiękowy pulsacyjny.
Ja też.
<laughs>
E, to poczekaj, bo ja już mam osiemdziesiąt, już włączam koguty.
Ej, no wy tam macie chłopaki tego.
Włącz.
Nikolanda musicie sobie radzić, ja muszę wysypać.
Ty, to ja chyba podjadę nam ten Adam.
Ja włączyłem koguta.
Nie wiem gdzie jadę nawet, ale... No weź to tam się obsłuż, ta zaraz wam tam ten.
Ile masz procent?
W sumie lepiej, żeby Adam podjechał, bo ja i tak więcej zbieram headerem, to będzie bardziej wydajnie jak on.
Ile masz procent?
osiemdziesiąt siedem.
Ja mam osiemdziesiąt osiem. <laughs> Nie, to ja, ja podjadę, podjadę.
Podjechać wam najwyżej na szybko?
Dobra.
No dobra, no sorry, ale ja tu wam akurat, o, skup pokażę, kurde.
Tylko akurat w tym momencie wystawię rurę.
Nie wiem, czy da się, nie wiem, czy da się tu skupować yy, to zboże, ale pojedziemy tędy, tak? Może się da. Tu jest pociąg jakiś.
O.
Boję się, że będzie tylko samo drzewo.
Ale fajnie mój kombajn w oddali widać sniuśka. O, fikiel.
No kurde, no.
Tu, tu, ru, ru, tu, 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 ru, ru.
Tam nie ma nic. No ja pierdzielę i poza dojechałem.
Tu, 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 ru, ru, tu, tu.
E, Hubi, cofnij bardziej w lewo.
Maciety.
O, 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 dobrze, dobrze, dobrze. I prrr, Basia.
O Boże, jeszcze walłem. No Adam przez siebie, no. A jeszcze z drugiej strony podjadę, może coś będzie.
Prr, babka.
Na case'a to działa, widzisz.
Czyli jechałem, powiem wam chłopaki, na próżno tyle czasu chyba.
<laughs> Widzisz?
Jakbym sobie pojechał od razu na skup, to kurde, na pewny skup to szukałem jakiegoś nowego, ale to chyba nie, nie znajdę.
A gdzie jest ten pewny skup? <laughs>
Tam u góry przy farmie jakby aż siałem sobie zakręt, a co? Chyba, że... A nie, tutaj, a to chyba będzie można sprzedać.
Zaraz zobaczymy.
Poczekaj, ten...
Yy, a jo.
Tego let's playa będę oglądał na telewizorze, bez kitu.
Ty na ten...
No a jak?
Na ten Gaterbeinhof to to jest. Jest, jest, bo widzę, idzie.
Jo, jo, ja to zawiozłem na tego geja.
Geja, no.
Ale myślałem, bo tam chyba drzewo też można, bo tam taki kwadracik był.
To leci, ja teraz le lecę do siebie.
Leć, leć, ja tam do was mykam już, panowie.
Ale wreszcie sobie chociaż podjadę porządną przyczepą. Nie będziemy musiał podskakiwać.
Heh. No nie, no tak, bo na tamtego New Hollanda to spokojnie ten.
No nie, bo już wysypywałem tutaj, to było fajnie.
No.
Fliegl działa dobrze.
Ogólnie zapraszamy na Twitcha u Hubiego, bo często są live'y z naszym udziałem,
O.
Tak, tam na dole w opisie będzie link.
bądź... Dokładnie. Jeżeli Hubi mi tylko podeśle link, to podeślę na pewno.
Ja pierdolę. Nie.
To Twitch T V.
Twitch, Hubi T V to jest w ogóle.
Tak, twitch kropka t v i z ukośnik Hubi T V. Zapraszamy serdecznie.
Tak, bardzo często let's play, ale zawsze wcześniej powinienem dawać jakiś znak na Facebooku, że coś się zaczyna. Sobie po prostu streamujemy, grając sobie tak na luzie w L S A.
Mhm.
F S A, przepra-, przepraszam,
Na żywo.
Nie, to jest, powinno się tak nazywać Dzień z pracy rolnika.
F S A. Dzień z pracy rolnika, dokładnie, dzień z pracy rolnika, kurde.
Tak ogólnie czepiali się, że nudy. No, co może rolnik robić, mając yy, na przykład dwieście ton yy, kiszonki? No tylko sprzedawać, tak?
Kolego, osiemset, osiemset było.
Ogólnie tak, ostatnio chłopaki sprzedawali całe silosy kiszonki na, na tą maszynkę tam, na, na biopaliwo czy na coś, nie wiem na co to idzie.
No dobra, ja, ja, ja byłem przy dwustu.
Tak, na biopaliwo, produkowałem biopaliwo. I miałem z
Dobra.
Chyba paliwo lotnicze.
tego niezły zysk.
Case'a już macie jak coś ten, przystawionego tam. Znaczy nie case'a, Boże, tego.
Paliwo lotnicze.
Lamborghini. A ja niucha zabieram wam.
Ty, czemu mi zabrałeś?
No bo pełna.
O ja.
Ogólnie tutaj tak, poka-, pokazujemy chłopaków.
Co, podjechać ci, Adaś?
Nie, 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 no mam dwadzieścia procent.
Ja ci podjadę jak coś, nie? Tylko musisz powiedzieć.
Na razie wytrzy-, wy-, wytrzymam.
Ja mam czterdzieści pięć procent, ale ja sobie sypnę tam, do, bo akurat mi będzie, będę miał setę, jak tam będzie stał ten, ten Lambo, nie?
No to pasuje. A ja już niucha...
O Jezus!
O Boże, lecę driftem, kurde.
Ale bajer, w ostatniej chwili złożyłem tego.
Heh.
Jednak nie. Jednak mnie, jednak mnie haczło.
Zahaczył w drzewo, kurde.
Widziałem też.
Jednak mnie haczło, ale to w ostatniej chwili, no. Ja pamiętam w realu tak raz zrobiłem.
Ogólnie tniemy chyba największe pole, tak? Pano... O Boże. Panowie, tak?
Nie, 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 co ty, stary, przecież dwa razy mniejsze od trzydziestki.
A nie. O Boże! Nawet więcej. Nawet nie wiedziałem, że ta trzydziecha taka wielka jest.
No tą trzydziechę musimy ciąć koniecznie, ale to jak się dorobisz case'a drugiego może.
Ja pi-.
O, na kukurydzę możemy tam zrobić.
No, stamtąd kiszone wozić, ale to musiałoby chyba ze cztery grać.
Mm.
No i z dwa tiry. <laughs>
Wczorajsza gra u Hubiego i ogień, co nie?
Hm.
<laughs>
No a jak?
Elo, elo wpadnie i...
pięć dwa osiem zero i...
Kurde, prosto.
<laughs> Molenda.
Pozdrawiamy serdecznie.
Tak, pozdrawiamy Maćka.
Pozdrawiamy Maćka Molendę.
Trzeba mu będzie podesłać linka, żeby oglądał sobie.
No a jak?
Aleś Miki to wyliczył elegancko, kurde.
No kurde, no proste, no. Ogólnie co?
dziewięćdziesiąt parę procent.
Na kanale, jak mogliście zauważyć, już wyszedł e, odcinek z nowej serii, która być może, jeżeli będzie wam się podobała, to będzie kontynuował kurwa bana.
Akurat.
<laughs> Będzie nadal kurwowana? <laughs> Tak, na każdym odcinku będzie kurwowana.
Mam na myśli Epidemika Dead Island. No i na pewno powstawiam jakieś ury-, może nie całe odcinki takie, ale jakieś tam ciekawsze momenty z Outlasta. <laughs> Na pewno.
No, no.
<laughs> Bo to, no, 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 Brączek przytakuje.
W ogóle <laughs> Brączek przez pół filmu się nie odzywa teraz, no, no.
<laughs> Daje znak, że wie, że żyje, tak, że oddycha.
Albo gra w Outlasta i wiesz, <laughs> wyciszy wszystko co można, żeby się
Gdy obciążnik bym założył, ale... A, już teraz to. No, ogólnie wysypiemy przyczepkę.
Miki, daleko jesteś gdzieś?
Yy, no, podjechać ci czy coś?
No tak za minutę.
No, za minutę to zdążę przyjechać New Hollandem.
No dobra. Znaczy jak będę miał dziewięć pro, dziewięćdziesiąt procent, to się odezwę.
No dobra, najwyżej wezmę case'a. Nie kurde case'a.
No.
Nie Lamborghini, no bo case chodził wcześniej pod tą przyczepą i teraz mi się...
Jumbo Jetta, Lamborghini.
Jumbo Jet.
Lamborghini. Lamborghini.
Kurde, pościnam tą drogę. Ogólnie znowu nie gram na kierownicy, nie wiem czemu. Nie chciało mi się podłączyć.
Ja teraz bez kierownicy. Ja mam ciągle kierownicę podłączoną.
No mi za dużo miejsca trochę zajmuje i tak.
O panie. Właśnie nie mogę narzekać, bo mi mało. Tylko odsuwam na bok i do widzenia.
No jo, a ja jak zapnę pod biurko, to ani klawiatury nie wysunę, ani nic.
A, bo ja, ja mam taką stojącą.
Miki, my już na serwie ponad dwie godziny.
Ja mam takie przystawki jakby pod biurko, nie? Takie mocowanie.
No właśnie, to są fajne.
No beka jest, bo ci się w ogóle nie ma prawa, wiesz, przesunięcia nawet milimetra.
Moja, moja bynajmniej już tak stara jest, że ona tak się przykleja, nie, że już w ogóle.
Ale to wystarczy silne, chłopie, i dawaj.
<laughs> Kurde, zapomniałem, możesz podjechać.
No już lecę New Hollandem, to podjadę.
<laughs> Miałem przy dziewięćdziesięciu, a obudziłem się przy dziewięćdziesięciu dziewięciu. <laughs>
<laughs>
No i tak, że się obudziłem.
No ogólnie mapka nam się przyjęła jak na razie.
No, elegancko.
Od kogo ją macie? Bo ja nie wiem.
Yy, o, ogólnie o, o, od, od Brączka.
Co od Brączka mamy?
Ale wcześniej widziałem jeszcze ją, w sensie, wiesz, sam tak.
Ale byś nie grał.
A powiem ci, że być może bym nie grał, bo na początku jak mapę pobrałem, mi się nie chciała wczytać, bo się ładowała kurde dziesięć minut, ale potem, no właśnie mówię, ale potem
I kto ci powiedział, jak to zrobić?
O Jezus, jak się będzie podniecał ten.
szanowny pan Brączek mi <laughs> powiedział, jak mam naprawić to i się naprawiło.
Adam, czy ja mówiłem do ciebie?
Tak.
<laughs>
<laughs> Ty całe życie mówisz do nas wszystkich. Razem.
Dobra panowie, no ja myślę, że co, że trochę pokosiliśmy, trochę tam podwoziłem zboża.
No, ja tutaj, ja tutaj trochę poopowiadałem.
Tutaj no Brączek się dużo udzielał w tym let's playu.
<laughs> dziewięć sekund.
I co, no czekajcie na kolejne filmy, kolejne let's playe z udziałem już Hubiego, jak się uda, tak Hubi, prawda? Czy potwierdzisz?
Tak, tak, tak.
No, Adasia i Brączek jak bije, bo dzisiaj nie wiem czemu nie wbił, nie, nie wbił, kurde, Menda w
No.
Robię lekcje.
Lola grał. Aha, ło to, to, to kurde nie da się skoczyć.
O, tak, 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 tak.
O, mogę na to, dobra.
O, ale żeś zapakował.
No, także dziękuję za uwagę, do następnego, hej.
Ja też dziękuję.
No, na razie.
Do zobaczenia, papa.